Dzień dobry ponownie, moi drodzy, w te upalne dni. Być może słuchacie mnie teraz gdzieś na plaży. Jeżeli tak, to zazdroszczę, bo ja się kiszę w stolicy. Ale przybywam dzisiaj opowiedzieć Wam trochę o tym, co czytałam i oglądałam w ostatnim czasie, a dokładniej w czerwcu. A jeszcze dokładniej więcej będzie tutaj książek niż filmów i seriali, bo mimo że no mam dostęp do Disney Plus, dostałam teraz na rok, to nie bardzo był czas na nadrabianie tego, o czym powiem później. No albo dobra, może od razu, może po prostu wyjątkowo ten wrap-up zaczniemy od filmów i seriali, a potem przejdziemy do książek. Bo na Disney Plus powtarzałam sobie głównie różne rzeczy, za którymi się stęskniłam. Była to powiedzmy Encanto, to jest animacja, którą ja uwielbiam i niesamowicie doceniam. Pisałam też o tym na wybredna maruda kropka p l. No i też powtarzam sobie całe Zabójcze Umysły, czyli ten kryminalny procedural, którego wyrywkowe odcinki pewnie gdzieś tam widzieliście w telewizji, ale nie polecam tego tak oglądać na wyrywki, polecam jednak chronologię. No i jak tylko się trochę ogarnę, bo ten czerwiec był jednak bardzo pracowity, to na pewno na tym Disneyu więcej nowości oglądać będę, bo wypatrzyłam sobie sporo fajnych tytułów, więc na pewno w kolejnym wrapie więcej rzeczy z Disneya będziecie mogli tutaj, o większej ilości rzeczy z Disneya będziecie mogli tutaj posłuchać. Natomiast jeżeli lubicie musicale, no to na kierunek musical przygotowałam taką listę filmów, seriali, programów idealnych dla fanów musicali, które na Disney Plus znaleźć można, czyli wszystkie filmy muzyczne, ale też zapisy musicali jako takich. Więc tam Was w razie co zapraszam. No i teraz przechodząc do kolejnych seriali, o których wreszcie Wam mogę oficjalnie powiedzieć. Są to seriale dostępne na Netflix. No ja tam ostatnio mam możliwość oglądania ich przed premierą, tylko muszę czekać, aż zejdzie embargo. Jeżeli mnie obserwujecie na Facebooku czy Instagramie, to ja tam przeważnie wrażeniami dzielę się od razu, jak tylko to embargo zejdzie, więc pewnie w dniu premiery, więc polecam zaobserwować. Natomiast po pierwsze, teraz już mogę dłużej o tym mówić. Po pierwsze The Umbrella Academy, sezon trzeci. Nie będę tutaj za bardzo spoilerować fabularnie, skoro jest to kontynuacja. Mamy tu tą historię rodzeństwa, jakby nie dzieciaków, tylko takich bardziej dojrzałych osób, ale rodzeństwa, które mają... No, teraz się zastanawiam, czy słowo rodzeństwa jest tu prawidłowe. <laughs> Pomińmy to, unikamy spoilerów. To są osoby, które mają takie dziwne moce, one zostały gdzieś tam zebrane przez takiego pewnego starszego pana, bo wszystkie urodziły się jednego dnia w tym samym czasie, przez kobiety, które nie były wcześniej w ciąży. Prócz tego mamy, mamy właśnie taką akademię, mamy podróże w czasie, trochę taki superbohaterski motyw, ratowanie świata przed końcem świata, ale też trochę takich bardziej psychologicznych elementów. Co do tego sezonu mam dość mieszane uczucia, bo przez pierwszą połowę tego właśnie trzeciego sezonu Czułam, że oglądam powtórkę z rozrywki, bo poznaliśmy nowych bohaterów, tak jak w pierwszym sezonie, bo znowu mieliśmy podróże w czasie i spotykanie tych jakby swoich innych wcieleń z innych linii czasowych, jak w sezonie drugim. Wprowadzono też bardzo dużo nowych wątków i nowych osób, które pojawiły się dosłownie na odcinek czy dwa i, i ginęły i już do tego tematu nikt nie wracał. I to było, wiecie, takie wprowadzenie czegoś, bo mamy pomysł na fajną scenę, na fajne C G I i tyle. I nic się z tym nie wiąże. I ta pierwsza połowa sezonu bardzo ciężko mi wchodziła. Nadrobiły to trochę te dwa czy trzy ostatnie odcinki. I tam faktycznie dużo się dzieje, dużo jest plot twistów i, i te końcowe faktycznie obejrzałam z większym zaangażowaniem. No ale finalnie, no nie powiem, żeby to było coś fantastycznego. Wydaje mi się, że pierwszy sezon najbardziej mnie zaintrygował, bo jednak było to coś nowego, świeżego, a teraz mamy jednak ten odgrzewany kotlet albo ciągnięcie pewnych wątków na siłę. Za to mogę Wam zdradzić, że w pierwszym odcinku jest super scena musicalowa. Jak wiecie, no kocham musicale. Mamy utwór z Footloose i tą choreografię. Potem tam też gdzieś pojawia się karaoke i piosenki Bonnie Tyler, która była też w Tańcu Wampirów. No coś tam jeszcze musicalowego było, już nie wchodząc w te szczegóły. Więc nie było to coś wyjątkowego na tyle, żebym ja wam to chwaliła na prawo i lewo. No i też, co myślę, że jest warte zaznaczenia, to że dobrze jest te wszystkie trzy sezony oglądać po kolei, jakby jedno po drugim, bo ja miałam często takie momenty, kiedy oni o czymś lub o kimś mówili i ja nie pamiętałam, kto to był, kiedy te poprzednie odcinki oglądałam dosłownie rok temu. I drugim serialem, który oglądałam chwilę przed premierą, była koreańska wersja Domu z Papieru. Jak wiecie, ja do tej oryginalnej hiszpańskiej wersji miałam kilka zarzutów, to znaczy to jest taki typowy heist movie, gdzie mamy grupę różnych charakterów i oni robią plan i włamują się gdzieś po pieniądze. Są strategiczne sceny takie typowe dla tego gatunku, że coś im się zaczyna sypać, coś się nie udaje, a nagle mamy ładną retrospekcję i okazuje się, że to był plan, że policja ma myśleć, że im się nie udaje. I ta hiszpańska wersja niestety, każdy sezon i każdy odcinek budowała na tym samym schemacie, to znaczy coś się dzieje, wielki plot twist na koniec, że ktoś do kogoś celuje albo strzelił, emocje olbrzymie, a na początku kolejnego odcinka w pierwszej minucie okazuje się, że, że wcale nie strzelił albo nie trafił i nic się nie stało, jedziemy dalej. I na końcu znowu wielki plot twist i tak w kółko. Jednak ta hiszpańska wersja, mimo tych swoich wad, w jakiś tam sposób mnie zaangażowała. Natomiast koreańska wersja jest niestety jej bardzo dokładną kalką. To znaczy, to są dokładnie te same postacie, te same wydarzenia, dialogi. Jeżeli chodzi o postacie, to one są wykreowane dokładnie na tym samym szablonie, no i w taki sposób, że kiedy oni się pojawili pierwszy raz na ekranie, to ja już wiedziałam, który z nich to Berlin, który to Rio, bo, bo jakby nawet z wyglądu są podobni do tych hiszpańskich. Jedyna różnica jest tutaj taka, że pojawia się kontekst kulturowy, społeczny, polityczny Korei, czyli na przykład motywacji bohaterów, czy jakichś wydarzeń z ich przeszłości.
Są po prostu one dostosowane do polityki kultury Korei, tego co się w tym państwie dzieje. W ogóle co jest dość ciekawe, ale może nie być oczywiste, o tym <laughs> mają chyba świadczyć neony w pierwszych scenach, bo ten serial to jest wizja futurystyczna. To jest mniej więcej rok dwa tysiące dwudziesty piąty, kiedy według twórców Korea Północna i Południowa się połączyły, no i tam tematyka politycznych zgrzytów będzie się często między wierszami pojawiała. To jest ciekawe, ale jednak bardzo wtórne. I jeżeli chodzi o te wydarzenia i te najbardziej zaskakujące momenty, no jeżeli oglądaliście wersję hiszpańską, to raczej nic was tutaj nie zaskoczy. Słyszałam natomiast, że osoby, którym hiszpańska wersja Domu z Papieru nie podeszła, no to w tej koreańskiej się zakochały, więc być może to jest jakaś wskazówka dla was, czy po ten serial sięgać, czy nie. Ja się niestety trochę nudziłam. I teraz słuchajcie, ja nie binge-watchinguję seriali, jakby z zasady. A tu pochłonęłam siedem odcinków naraz, siedziałam do pierwszej w nocy. Obejrzałam serial na Amazon Prime Tego lata stałam się piękna. Jest to serial na podstawie książek o tym samym tytule, autorstwa Jenny Han, która, przypominam, napisała także do wszystkich chłopców, których kochałam. Te filmy na Netflixie pewnie są wam znane. I tutaj mamy bardzo podobny klimat, jeżeli chodzi o poziom młodzieżowej uroczości, i, czyli właśnie te takie młodzieżowe rozterki, pierwsze miłostki i tak dalej. Oczywiście na początku kolorowo nie było, bo okazało się, że tytułowe Tego lata stałam się piękna dzieje się dlatego, że nasza główna bohaterka, bo ona co roku przyjeżdża na wakacje do znajomych, przez ten rok dojrzała na tyle, że zdjęła aparat na zęby i zdjęła okulary. Jakby to się wiązało z dorastaniem, nie? Urosły jej piersi, no i nagle chłopcy zaczęli się za nią oglądać. Więc to jest w ten sposób się tego lata stała piękna. I, i ona też myśli o tym, że właśnie tego lata musi zdobyć tego wymarzonego chłopaka. Więc początek był bardzo średni. Ten punkt wyjścia jest, nie powiem kontrowersyjny, ale wiecie co mam na myśli, no taki mało smaczny. Do tego mamy tutaj ten motyw, kiedy to dziewczyna ma wokół siebie mnóstwo super ludzi, ale wiadomo, że najbardziej zainteresowana jest mrocznym bad boyem, outsiderem z przeszłością, co to ma tajemnicę, pije i ćpa, bo przecież trzeba się dowiedzieć, co mu dolega i jakoś pomóc. Przy czym to jest ten początek, natomiast to, co się potem dzieje i co się wyjaśnia, co skąd wynika, masakra. Bo trzeba przyznać, że potem jest wiele takich uroczych scen, takich słodkich, kochanych. Jest bardzo fajnie zarysowana relacja rodzinna, bo i jeżeli chodzi o faktyczną rodzinę tej bohaterki i tych chłopców, jak i jeżeli chodzi o to, że Relac- relacja między nimi jest wręcz rodzinna, bo y, ci chłopcy, z którymi ona się wychowywała, traktują ją jak siostrę, opiekują się nią, dbają, żeby nikt jej krzywdy nie zrobił, dopóki się w niej nie zakochają. Także teraz nie wiem, czy to nie podpada pod jakieś emocjonalne kazirodztwo. Y, ale powiem wam szczerze, że ja, stara baba, wewnętrznie piszczałam na tym serialu. To jest właśnie ten słodki, uroczy serial, kiedy nastoletnio piszczymy, bo się ktoś złapał za ręce, nie? Taki vibe Heartstoppera, trochę Lato koloru wiśni. No kurczę, nie spodziewałam się, tak samo jak tego, że później wejdą dość poważne tematy mm, i, i rodziny, i związku, i zdrady, i choroby, i śmierci. Na koniec się zryczałam jak głupia na, na ostatnim odcinku. No, no muszę przyznać, że nabrałam ochoty na książki, więc to coś może znaczyć. I taka mini wskazówka dla wszystkich fanów Taylor Swift i Olivii Rodrigo i Dua Lipy, bo tam jest mnóstwo utworów w tym stylu, więc oglądając ten serial cały czas mamy w tle ścieżkę dźwiękową z TikToka czy innego młodzieżowego Tumblra, bo jak nie Blackpink, to Selena Gomez albo Carly Rae Jepsen i tak w kółko, nie? Więc to taka dygresja. Jeżeli chodzi o sprawy ekranowe, to tyle. Tak jak mówiłam, nadrabiałam stare animacje, te zabójcze umysły, to opowiem o nich jak coś, jak już się skończę, <laughs> czyli za rok. Przechodzimy teraz do książek. Po pierwsze, wreszcie sięgnęłam po to, do czego wy mnie zmuszaliście od bardzo dawna. Jest to seria Jennifer L. Armentrout, Krew, z popi- Krew i popiół. Krew z popiołów? Co mi się zrobiło? Krew i popiół. Potem przeczytałam też przedpremierowo drugi tom w ramach współpracy z wydawnictwem, czyli Królestwo Ciała i Ognia. I ja wam powiem, że mam ta totalnie love-hate relationship, jeżeli chodzi o tę serię. Tu się trochę kłóci chyba nastoletnia ja z, ze mną recenzentką. Ja Jennifer znałam z Obsydianu, książki, którą czytałam lata temu i która w moich oczach była dość wierną kopią Zmierzchu, tylko z kosmitą zamiast wampira. I tam niektóre sceny były dosłownie kropka w kropkę wyjęte ze Zmierzchu. A mnie tam ta książka jakoś tam angażowała i sprawiała mi dużo frajdy. No i teraz, jeżeli chodzi o Krew i popiół, to tym razem Jennifer przyczepiła się Sary J. Maas, bo ta seria bardzo może się Wam kojarzyć z Dworami od Sary, wzor, Dworem Cierni i Róż tak, i tak dalej, te kolejne tomy. I to nie jest tak, że mamy identyczne sceny, ale to jest ten sam vibe. Nadal bohaterka, która okazuje się, że jest kimś tam ważnym, która niby tutaj tupnie bucikiem, ale jednak słodkie oczęta do jednego z bohaterów robi. Tam oczywiście jakieś te sprawy polityczne muszą się zadziać, jakieś intrygi. A w drugim tomie mamy wręcz porwanie podobne, podobne do tego z Dworów. Trochę syndrom sztokholmski nam w to wchodzi. Kilka jakichś tam scen bardziej erotycznych niż nie. I mimo tej pozornej wtórności nadal można się przy tym dobrze bawić. Ale ta historia angażuje, mam wrażenie, że słowo angażuje w tym filmie pojawiło się jakieś dwadzieścia razy.
Ale wydaje mi się, że nasz odbiór tych książek będzie w dużej mierze zależał od naszego podejścia. Jeżeli jesteście fanami Sary J. Maas i takich książek, jakie ona pisze, jej stylu pisania, jej charakterystycznych bohaterów, no to myślę, że Krew i Popiół też Wam podejdzie, bo jak mówiłam, to jest ten sam vibe, to się faktycznie czy szybka, sy, to się faktycznie szybko czyta i wciągamy się w tą historię. Tak jak ja wciągnęłam się w pierwszy tom, natomiast przy drugim mam wrażenie, że oczekiwałam, że będzie czegoś więcej, że będzie coś bardziej, że być może patrzyłam na niego z tego literackiego punktu widzenia, recenzenckiego, czyli próbowałam ocenić tych bohaterów, ocenić styl, a nie jestem przekonana, czy do końca te książki temu służą. One mają po prostu dać nam frajdę, mamy się w tę um, historię wczuć i przeżywać razem z bohaterami, czego ja jakoś nie mogłam zrobić. Ja chyba podeszłam do tego drugiego tomu, do tego Królestwa Ciała i Ognia bardziej na sucho, tak bezemocjonalnie. I wydaje mi się, że to był główny powód, dla którego ten, ten drugi tom mi tak nie podszedł, bo od osób, które pierwszą część, którym pierwsza część się również podobała, słyszałam, że drugi tom jest jeszcze lepszy, więc mam tutaj taki mały dysonans. Ale tak jak mówię, to jest literatura dla osób z odpowiednim nastawieniem, z odpowiednim gustem, z odpowiednią sympatią do odpowiednich książek, jak na przykład do dworów. Do dworów. Pierwszy tom Dworów bardzo mi się przecież podobał, drugi niestety już nie i z każdym kolejnym było gorzej. Krew i Popiół chyba to trochę powiela, bo ten pierwszy tom był naprawdę okej, a drugi już tak do mnie nie przemówił. Bo wiadomo, literacko to nie są wyżyny, ale to jest coś, co po prostu może nam sprawiać frajdę. A, no i zaznaczę jeszcze, że drugi tom ma dopisek z tyłu, że jest to książka dla dorosłych, więc tak tylko ostrzegam, bo wiem, że wydające to u nas wydawnictwo YouAndYa ma w nazwie ja, czyli Young Adult, a to nie jest Young Adult. Jak już od tej fantastyki zaczęłam, to polecimy dalej. Dwie książki, które dostałam od wydawnictwa Jaguar. Księga Nocy po pierwsze autorstwa Holly Black, która podobnie jak tutaj wspomniana wcześniej Sarah J. Maas czy Jennifer L. Armentrout cieszy się ogromnym powodzeniem i ogromną sławą wśród czytelniczek fantastyki, bo Holly Black napisała Okrutnego Księcia i muszę sobie w końcu tę serię dokończyć, bo czytałam tylko pierwszy tom i to sto lat temu. Księga Nocy natomiast nie wiem, czy będzie dobra dla tych osób, które się Okrutnym Księciem zachwyciły. Albo inaczej, może być dobra, o ile nie będą oczekiwały tego samego. Ponieważ Księga Nocy jest przeznaczona dla czytelników dojrzalszych, żeby nie powiedzieć dorosłych. To już jest dość poważne urban fantasy, chyba mogę tak to nazwać. Albo nawet taki kryminał, thriller, czy trochę powieść detektywistyczna z elementami fantastycznymi, bo mamy tutaj świat, w którym dość istotną rolę odgrywają nasze cienie. Te cienie możemy dokarmiać, możemy sobie je odciąć, zoperować, możemy je sobie zmodyfikować. Na przykład celebryci uwielbiają modyfikować swoje cienie, żeby wyglądały jakoś tak, wiecie, na bogato. No ale jak już się domyślacie, za tym stoi poniesienie pewnych kosztów. Nie wszystkie cienie są też takie fajne, niektóre mogą żyć własnym życiem. I teraz nasza główna bohaterka Jest osobą, myślę, jak to powiedzieć, żeby za bardzo nie zdradzić fabuły. Jest dobra w szukaniu różnych osób, które zaginęły, więc pomaga swojej znajomej znaleźć tam męża narzeczonego, ale w międzyczasie wplątuje się w różne takie kryminalne i mafijne sprawy. Dowiaduje się też dużo na temat siebie i swojego aktualnego adora- adoratora. No i muszę też zaznaczyć, że ta powieść jest brutalna, krwawa, mamy tutaj przekleństwa, mamy sceny łóżkowe, krew, łamanie kości, wydłubywanie oczu. I mimo że jest tak brutalna, to jest stosunkowo powolna. Ja na Instagramie napisałam, że to jest tak, jakby J K Rowling przeszła od Harry'ego Pottera do wołania kukułki. I tak u Holly Black jest Okrutny Książę, który był młodzieżowy, elfy, magia, a teraz mamy coś poważniejszego, trudniejszego, wolniejszego, kryminalnego. Tak samo można to porównać do Leigh Bardugo, jakby trylogia Grisha, a Dziewiąty Dom. Swoją drogą Księga Nocy może bardzo przypominać Dziewiąty Dom, to znaczy to też jest teoretycznie Dark Academia style, ale bez akademii. <laughs> Po prostu jest tak mroczno, to jest ten sam klimat. Albo takie coś jak Kołysanka dla czarownicy Kubasiewicz, to, te klimaty. Jeżeli patrzymy na to pod tym kątem, to myślę, że jest to naprawdę dobrze zrealizowana powieść, no ale musimy się nastawić, że sięgamy po coś, co jest y, wolne i, i służące bardziej analizie czy rozpracowaniu tych, tych intryg, niczym Sherlock, y, niż faktycznej zabawie i że o, pocałują się czy nie. Y, to, to nie jest kompletnie ten klimat, więc domyślam się, dlaczego ta książka zbiera dość negatywną opinię, bo jeżeli ktoś był fanem Holly Black i sięgnął po jej kolejną książkę, oczekiwał tego samego, bo ma kaca książkowego po Okrutnym Księciu, no to, to, to nie, tutaj tego nie dostanie. Ale książka jako książka ze swojego gatunku dla swoich odbiorców myślę, że naprawdę może się podobać. I przechodząc do bardziej obyczajowych, młodzieżowych i takich luźniejszych historii, przeczytałam również Drive Me Crazy, She Drives Me Crazy, taki, nie bójmy się tego powiedzieć, hicior TikToka z ostatnich miesięcy, a szczególnie w czerwcu, kiedy był miesiąc dumy, bo tutaj mamy właśnie reprezentację L G B T, mamy Woman Loves Woman i do tego tematykę sportową i szkolną i wszystko to w młodzieżowym klimacie, ponieważ nasza główna bohaterka gra w drużynie koszykarskiej, w drużynie, w drużynie przeciwnej jest jej była, no i teraz, żeby się na niej, na niej zemścić, żeby wzbudzić w niej zazdrość, ona postanawia umawiać się z ich wrogiem, czyli z jedną cheerleaderek, taką królową szkoły, wiecie, typu Sharpay z, z High School Musical. Więc mamy tutaj motyw fake dating, mamy też motyw enemies to lovers. Nie jest to nic niespodziewanego i nieoczekiwanego. Myślę, że od początku można się domyślać, jak to się skończy. Ale mamy tutaj bardzo fajnie potraktowaną tematykę tego sportu, analizy dotyczącej tego, czy cheerleading to jest sport. Tam jest dużo dyskusji o tym, ile one ćwiczą, jak dużo zależy od ich energii i tak dalej i czy cheerleaderka może się starać o nagrodę dla takiego sportowca roku, jakby stypendium sportowe i tak dalej. A druga fajna tematyka, która jest tutaj poruszona, to właśnie tematyka zazdrości, tego, że nasza główna bohaterka Trochę ma klapki na oczach i jedyny cel to jest właśnie ta zemsta na tej swojej byłej, nie próbując zrozumieć, dlaczego się rozstały, z czyjej winy, nie próbując spojrzeć na całą sytuację jakoś tak obiektywniej, nie próbując spojrzeć na to, co się dzieje wokół niej. I to wydaje mi się, że są tematy dużo ciekawsze niż ta fabuła sama w sobie, bo ta jest dość przewidywalna. I podsumowując, lekkie, przyjemne na czerwiec, akurat może nawet i na wrzesień, no bo szkoła, niezobowiązujące raczej do jednorazowego przeczytania. Trochę powiedziałabym, no, jako wybredna maruda mogę, <laughs> mogę pomarudzić, bo powiedziałabym, że nie do końca należy jej się tytuł tak hypowanej książki, jeżeli chodzi o tego Booktioka, Booktio, Booktioka, co ja mam dzisiaj z tą wymową, BookToka. Nie jest to aż coś tak wyjątkowego, na pewno jest wiele lepszych książek z podobną tematyką, ale tak jak mówię, czyta się szybko, przyjemnie i do zapomnienia. No i tak właśnie u mnie przebiegł czerwiec. Nie było tego bardzo dużo, bo był zapracowany pod różnymi innymi względami, o upałach nie wspominając, przez które się przecież nie chce nic robić. Dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, czy też oglądaliście któryś z tych seriali, jakie były wasze wrażenia. Możecie mi także polecić jakieś nowe tytuły, po które powinnam sięgnąć i, i o czym mogłabym wam tutaj wspomnieć. Natomiast za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do usłyszenia i być może do zobaczenia niebawem.